Witajcie w magicznym świecie lekkiej atletyki. Biegi to poprawa szybkości i wytrzymałości. Skoki to poprawa dynamiki i skoczności. Rzuty to poprawa siły i precyzji. Na treningach lekkoatletycznych uczymy dzieci różnych konkurencji, które mogą być również podstawą bądź uzupełnieniem do innych dyscyplin sportowych. Uff, w końcu! Yeah! <laughs> Dobre to było, mordeczki, no!